Czy z moim sercem mogę takie dystanse pokonywać?
Weź wodery!
Zestaw delikatniejszy. Truskawka, truskawka krem. Jest! Bardzo delikatnie. Ale trochę się wahałem z Wojtkiem. Wojtek trochę był za tym, żeby je w tym miejscu zostawić. Zostawiłem. Mamy rybę. No 17 600. Dzięki. Dzięki.
Elegancko.
W taki sposób, że ten dumbbell się nie uniesie. Ta kukurydza go na tyle, że on w ten sposób sobie bardzo fajnie faluje.
Swobodnie.
Swobodnie. Ale powiem szczerze, że pełna ekscytacja. Taka przerwa w karpiowaniu to jednak polecam każdemu, żeby sobie zrobił ponad pół roku przerwy. Ale tu muszę podziękować Kamilowi. Perfekcyjna wywózka. Tylko zaufanej osobie można oddać wędkę. Come on! Dzięki, Kamilu, za współpracę.
Nie ma problemu, działamy dalej.
Wyciągaj łódkę.
Działamy dalej.
Fajnie.
Mamy złapane na tą chwilę 4 ryby. 24 mm plus pop-up 15 mm. Jest! Jeszcze raz dla przypomnienia, zestaw leżał około 36 godzin.
330 metrów. Ale widać na łowisku rudym jest to możliwe, a truskawka krem widać tu rządzi. I w końcu mi dane będzie podebrać. Mam nadzieję, że 20 będę podbierał.
20 kilo!
Panowie! I branie na drugiej wędce!
Jedzie!
14 400.
16 400 minus 2 kg.
Nie, to już jest odjęte.
Nie, wytarowana już.
Wytarowana.
O, ładnie, 16 400.
14 400.
Pierwszą rybę z nocy myślę, że będziemy mieli powyżej 15 kg, więc jak na razie rezultat super.
Wojtek, albo weź się do roboty, bo tylko ty łowisz, albo weź prezesa tam zmobilizuj, żeby zaczął coś łowić, kurczę.
Wojtek, pokaż mój płat. No niestety leją mnie na potęgę dzisiaj.
Nie, pod Przyponik mamy łamańca, na którego udało się mi złowić jak na razie dwie ryby z zasiadki.
Ważne, że zestaw cały... Branie?
Mamy branie.
Czekajcie. Ja szybko w takim układzie do worka.
Warmuz! Trzecia rybka na tą samą przynętę, czyli na pojedynczą kuleczkę 15 mm pop-up punkt G.
O kurde, powiem ci 18, muszę moja wziąć. Nie mów, że
Nie.
Jedzie.
następny, nie bij mnie.
Jedzie, jedzie!
Ja
Mała. O! Masakra! W życiu bym się nie spodziewał, że w przeciągu 2 tygodni uda mi się złapać drugą dwudziechę w sezonie. I tyle.
Ale to tak, ponoć tak łatwo przed kamerą powiedzieć, wymyślić wszystko i żeby było braku dykcji, braku jakiejś...
Powiem wam tak, że dopóki nie jest kamera załączona i dopóki tego wszystkiego nie ma, całej tej otoczki, to każdy jest hura bura król podwóra.
Cwaniak.
A później szybko podwóro i hura bura równa się o, z tą tutaj, z tą trzciną, która tu. Ale wyrazić swoje emocje po swojemu to jest najważniejsze. A napisać na kartce i przeczytać to nie będę kończył.
Tak trzymaj, Kamil.
Heja!
Trzymaj, Kamil, tak.
No ale pewnie niektóre komentarze i tak będą, że to była zasiadka co najmniej z miesiąc czasu kręcona, albo i więcej, bo najpierw krótki rękawek, później bluzy.
Tak to. Tych. Tak, no. Bo w ogóle zaczęliśmy to w 2005 roku.
Także to tam...
Kiedy jeszcze nie było tego łowiska. Zaczęliśmy. I tyle naszego gadania. Pozdrawiamy tych wszystkich, którzy nam fajnie lajkują i pozdrawiamy tych wszystkim, którzy hejtują i nie fajnie lajkują.
Którzy nam fajnie hejtują.
Zapraszamy do zrobienia czegoś takiego, co robi Warmuz Baits, chociaż w 1/100 i będziemy mogli wtedy usiąść przy dobrej whisky i porozmawiać, jak to się wszystko odbywa. Pozdrawiamy. Siema.
Yo.
Hej.
Mamy kolejne branie u Kamila.
Jedziemy!
Jedzie!
Jej!
Kurwa, ale się...
Ole poszedł, kurde, masz lampkę?
No, zabraknie mu ty.
Ja pierdziel, ole wali!
Ale jedzie! Dobra, biegnę za nimi.